Siema, witam was w kolejnym odcinku z GeoGuessra. My, tak jak widzicie, jesteśmy sobie w Goldzie 1, do którego ostatnio udało nam się awansować. No i będziemy rozgrywali naszą pierwszą grę. Tutaj przeciwnik z Polski, Kaptusia. Okej, też Gold 1, podobny rating do nas. No i zobaczymy, co nam z tego awansu. Zobaczymy, jak nam będzie szło. No i tak, na początek ja bym powiedział, że to jest raczej Azja. Czy jakiś specjalny samochód? Nie za bardzo, coś białego. Słońca za bardzo nie widać. Ja bym powiedział, że to jakaś Tajlandia, blisko Kambodży, ewentualnie Filipiny. No szkoda, że nie widzimy ruchu do końca. Ale tak patrzę, te izolatory mi się bardziej z Tajlandią kojarzą, ale czy tam widzimy jakiś ruch? Prawdopodobnie lewostronny. <clears throat> Więc odpowiedzmy sobie, że znajdujemy się w Tajlandii, gdzieś może tutaj sobie zaznaczmy. Okej, gesujemy, zobaczymy, czy dobrze myślimy, czy nie do końca. Tutaj jakaś pani. Okej, no i źle myśleliśmy, bo znajdowaliśmy się w Indonezji. Nasz tutaj oponent odpowiedział poprawnie, znaczy no był na pewno bliżej. No i w sumie kraj też poprawny odpowiedział, a my pomyliliśmy. I teraz widzimy ruch prawostronny, widzimy długą antenkę w samochodzie. No Rosja to nie będzie raczej. Czy tu też widzimy na ciężarówce żółte rejestracje? No na ciężarówce nie, ale tam w tle również są żółte. Czy to byłby Izrael? Bo jeszcze Oman mi trochę chodzi po głowie, mi się wydaje, że też ma takie rejestracje. Słońce jest na S, czyli jesteśmy na północnej półkuli, no ale i Oman, i Izrael jest na północnej półkuli, więc to nam dużo nie podpowie. A jeszcze tak się rozglądam. Tu jakby była biała rejestracja, ale w Omanie nie wiem, czy za nami samochód nie jeździ policyjny. Spróbujmy sobie z tym Izraelem. W razie czego odpaść nie odpadniemy, nawet jeśli to będzie Oman. Tak mi się wydaje bynajmniej. No, bo do Omanu mamy blisko. No okej, no przeciwnik znowu troszeczkę bliżej od nas, bo aż o 15? Tak, równe chyba 15 kilometrów. Czy coś pomyliłem? Nie, 25, przepraszam. A my już idziemy do rundy trzeciej. I w rundzie trzeciej widzimy ruch lewostronny. Widzimy tutaj jakąś flagę. I czy to byłaby flaga Tajlandii? Czy na pewno? Te znaki chyba też są w Tajlandii właśnie. Ruch tak, lewostronny, żadnej rejestracji na przodzie skutera nie mamy. Tutaj czy coś jeszcze? No nie, za bardzo nie. Więc myślę, że to będzie Tajlandia, tylko gdzie dokładnie ta Tajlandia? Nie wiem, to już jest tutaj gorzej. Nie wiem, strzelmy sobie może gdzieś tutaj, gesujemy. Obyśmy tylko nie znajdowali się tutaj bardziej na południe, na tym takim malutkim, o właśnie tu, gdzie się <laughs> znajdujemy. To tu nie chciałem się znajdować, żeby nie być od tego za daleko. No ale tak jak widzimy, oboje daliśmy bardzo poprawną, bardzo podobną odpowiedź, niepoprawną. A my idziemy już do rundy czwartej. I w rundzie czwartej widzimy Pidana.
Widzimy jakiś samochód tutaj trochę zbagowany. Widzimy słońce, czy nie widzimy? No tu chyba by było, prawda? Na N, czyli bylibyśmy na południowej półkuli prawdopodobnie. I czy to mogłaby być francuska flaga, jakaś pozostałość z francuskiej flagi? No bo jeśli tak, no to ostatnio w grze się nauczyliśmy, że jest Reunion, prawda? Więc by to było to. Jeśli słońce mamy na N na pewno, no to musimy być na południowej półkuli, nie możemy być na północnej, czyli odpadają nam tutaj bardziej na północy Afryki kraje, które mogłyby należeć kiedyś do Francji. Patrząc, że na N mamy wodę, czyli musielibyśmy być gdzieś bliżej Saint-Denis, prawda? Ewentualnie gdzieś tu może. Spróbujmy sobie tak odpowiedzieć. Nie wiem w sumie, czy to jest w ogóle... Tutaj się tym troszkę tak sugeruje, że to wygląda mi troszkę na francuską flagę, ale no nie mam takiej pewności. I ten samochód tak kojarzy mi się, że był wtedy podobny. No więc zobaczymy, czy mamy rację. No nie, nie mamy racji. <laughs> Okej, tutaj druga runda w Indonezji. No niestety zostaje nam 500 punktów, więc póki co ta pierwsza gra nie idzie zbyt bardzo po naszej myśli. A teraz będziemy prawdopodobnie w Japonii i wydaje mi się, że to jest Lowcam. I mamy też te nasze tabliczki znamionowe ukochane japońskie. W ogóle to jest jedna z pierwszych chyba meta rzeczy, których się nauczyłem w GeoGuessrze, czyli tabliczki znamionowe japońskie. I patrząc tak po krajobrazie, chociaż no w Japonii to jest ciężkie dosyć. Nie wiem, ja bym powiedział, czy widzimy gdzieś jakieś strzałki, żeby móc sobie powiedzieć, że to jest północ. Raczej północ to nie będzie. Też jest trochę górzyście. Bardziej na tą drogę, jakbyśmy zobaczyli. Okej, musimy już odpowiadać. Nie wiem, chyba sobie strzelimy gdzieś tu po prostu w środek tej Japonii. Gesujemy. Okej, to był całkiem dobry strzał. Raczej odpaść nie odpadniemy jeszcze, pomimo mnożnika, no ale na podobnej wysokości byliśmy. I będziemy już przechodzili do rundy szóstej, a w rundzie szóstej mamy ruch prawostronny, mamy jakąś taksówkę Mercedesa, mamy żółte rejestracje, mamy dziwny język, którego nie kojarzę za bardzo. Czy tu coś widzimy? No i chyba jest flaga Izraelu, prawda? Dobrze, chyba widzę. Great, wielka ta synagoga. Więc pewnie bylibyśmy w jakimś dużym mieście. Nie wiem, Jeruzalem? Jeruzalem by wychodziło.
Więc może gdzieś tu sobie zaznaczmy, gesujemy. No i zobaczymy zaraz, czy mamy rację, czy nie mamy, ale wydaje mi się, że mamy. Więc pewnie nie mamy. Nie no, żartuję, musimy mieć. Teraz w tym jestem pewny, bym powiedział, że będziemy się gdzieś tutaj znajdowali. No i bardzo ładnie, prawie... A, 5K chyba nawet zobaczymy po raz drugi na odcinku, czy nie tym razem? No niestety, widzicie, w ostatnim odcinku było 5K, ale tak, tam przeciwnik się pomylił o 47 metrów, a nie o 300, tak jak my. A my idziemy do rundy następnej, w niej widzimy 606. Widzimy dosyć ładny górski widok i widzimy NO, czyli Norwegia by to była. Prawdopodobnie, ale Norwegia jest dosyć dużym krajem niestety. No i w tej Norwegii możemy być wszędzie, prawda? Nie wiem, ja tak sobie zbliżyłem tutaj na te strony, więc bym strzelił, że gdzieś tutaj się znajdujemy. No ale czy tak będzie? Przekonamy się za 15 sekund chyba, że nasz oponent odpowie wcześniej, to wtedy będziemy wiedzieli wcześniej. Okej, przeciwnik poszedł w Szwecję. My byliśmy bardziej na południe, co prawda, ale ładnie zdobywamy prawie 2000 punktów. Więc ładnie, ładnie. I przechodzimy już do rundy numer 8 i w niej prawdopodobnie ruch lewostronny. Słupy mi za dużo nie mówią. Czy tutaj coś mamy? No niestety nie jestem w stanie rozczytać tej tabliczki. Road 106 NW. Czy tu jest NW w ogóle w tą stronę? W tą bardziej. A, że pewnie wyjeżdżamy na NW 106. Nie wiem. Gdzie mamy w ogóle słońce? Słońce mamy na S, czyli bylibyśmy na północnej półkuli. Okej. I czy to na pewno byłby ruch lewostronny? No tego nie wiem, bo równie dobrze możemy stąd wyjeżdżać, wiecie, bierzemy łuk i idziemy do prawej strony. Czy jest jakaś... No nie, nie widzimy antenki ani nic innego. Kurczę, mam zagwozdkę. Raczej Azja to nie będzie. Road 106. Przeciwnik już odpowiedział. Nie wiem, czy to mogłaby być Kanada na przykład? Nie wiem, czy to będzie dobra myśl. Nie wiem, strzelmy sobie, no i tak nie mamy nic do stracenia. No niestety, to było Winnipeg. Więc GG dla przeciwniczki, bo ja w ogóle tak przeciwnik mówię nieładnie. Przeciwniczka, no udało jej się wygrać. My niestety przegrywamy pierwszą grę, więc nasza przygoda z Goldem 1 nie zaczyna się najlepiej, ale się nie poddajemy i przechodzimy do rundy numer 2. Teraz będziemy się mierzyli z przeciwnikiem z Niemiec, z minecraftowym jakimś tutaj świrem chyba w okularach z 2023 roku. I tak, zaczniemy sobie prawdopodobnie w Europie, nawet na 100% bym powiedział. Tutaj jest jakaś dziwna czarno-biała, zielona flaga.
Ja nie wiem, czemu ja tu trochę czuję vibe Francji. Frey, coś wolne, ale to z niemieckiego raczej byłoby Frey. 23 rok, czyli by to mogły być Niemcy. Tak jest, więc sobie tak odpowiemy Niemcy, może gdzieś blisko tej Francji, nie wiem, gdzieś okolice Frankfurtu niech to będą. I bardzo ładnie, że czuliśmy vibe Francji w Niemczech, bo byliśmy bardzo blisko Francji swoją drogą. Więc ładnie zaczynamy od 600 punktów ponad dla nas. I wybieramy się do rundy drugiej. I w niej to będzie pewnie znowu Europa. 22 rok zdjęć, więc Niemcy raczej odpadną. Tu nie widzimy jakiegoś kolorku na rejestracji. Przeciwnik już odpowiada, no i nie wiem, bo teraz mam dwie myśli. Albo to będzie, jak to się nazywa, Austria, albo to będą jakieś kraje, nie wiem, ja idę w Austrię. Jeszcze o Skandynawii myślałem w razie czego. Okej, ale bardzo dobrze, że zaznaczyłem Austrię, a nie Skandynawię. 207 punktów dla nas, ale jakbyśmy dali Skandynawię, to całkiem dużo byśmy ich stracili, więc całe szczęście nie tracimy i przechodzimy już ekspresem do rundy numer 3, a w niej widzimy ruch lewostronny, niebieska Toyota, tutaj jakieś słupki, tutaj widzimy motel. Tutaj widzimy jakieś ładne bardzo góry. Nie wiem, czemu dla mnie ma to vibe Nowej Zelandii. Antena dosyć daleko, 24 rok zdjęć. Czy na pewno ruch jest lewostronny? No na pewno. Przeciwnik już odpowiada. Nie wiem, czemu te słupki trochę mi się też z Nową Zelandią kojarzą. Odpowiadamy, tak, nie wiem, strzelmy sobie może bardziej w tą północną wysepkę. No niestety znajdowaliśmy się na południowej. Przeciwnik też odpowiedział Nową Zelandię. Tym razem on zdobywa 470 punktów, był troszeczkę bliżej, ale wcale nie dużo. I już jedziemy do rundy numer 4 i w niej widzimy. Czy to może być meksykański słup na przykład? Nie, nie może być. Więc już pewnie wiecie, że myślę o Ameryce w razie czego. Patrzę sobie jeszcze, może brazylijski, czy by to nie był? Nie, brazylijski też to raczej nie jest, ten też nie. Słońce mamy na N, czyli bylibyśmy na południowej półkuli. Czarno-żółte. No i teraz was zaskoczę. Coś kojarzę, że w jakimś kraju tak jest. I nie wiem dlaczego, myślę gdzieś tutaj Boliwia, Peru. W Peru są te czarno-białe znaki. Nie wiem, strzelmy w Boliwię, może tutaj blisko Peru, w razie czego, żeby być. Okej, no i to było Peru. Przeciwnik poszedł w Chile, więc nawet ładnie punktujemy, ponad 1000 punktów. Więc ładnie, gdybyśmy poszli w Peru, mielibyśmy ich jeszcze więcej, no ale niestety za głupotę trzeba płacić i niewiedzę. No i my teraz ponosimy tą cenę. I teraz tak, ruch prawostronny.
Język prawdopodobnie hiszpański. Słońca nie widzimy chyba. No, ale by mi nam to pasowało do Ameryki Południowej. Tutaj jakiś samochód. Ja podejrzewam, że jesteśmy w ogóle na jakiejś granicy. Będziemy dwóch krajów albo blisko granicy. Ale zaraz się tego przekonamy. Czy tu coś widzimy poza rejestracją? Niestety nie. Widzimy lwa. Widzimy tutaj jakieś coś. Azjes Bus. Czy jest jakiś może kraj napisany przez przypadek? No niestety nie. Ale mi się to troszkę kojarzy z granicą Ekwadoru z Peru, nie wiem dlaczego. Ewentualnie Ekwador z Kolumbią. Czy tu jest granica? No jest. Spróbujmy sobie odpowiedzieć na samej granicy. Zobaczymy, czy mamy rację, ale to jest tylko i wyłącznie moje skojarzenie, które może być bardzo złe. No i w sumie było trochę złe, no bo to była Boliwia. Co prawda niedaleko granicy, ale blisko też wcale, więc no moje skojarzenie nie było dobre do końca, a my już jedziemy do rundy numer 6 i w niej długa antena, ruch prawostronny, jacyś ludzie. Ja bym powiedział, że to Rosja. Jeszcze upewnijmy się ze słońcem, słońce na S, czyli jesteśmy na północnej półkuli, więc to będzie raczej Rosja. I teraz, która część Rosji? Ja bym powiedział, że to będzie taka Rosja na wysokości Kazachstanu. Gdzieś właśnie bliżej Omska. Okej. Przeciwnik wygrywa? No nie. On chyba strzelił w ogóle. Więc jeśli strzelił, no to naprawdę gratuluję takiego strzału i musi mieć dużo szczęścia, bo no naprawdę bardzo ładnie. A my teraz będziemy w Nowej Zelandii po raz drugi. Tutaj widzieliśmy NZ na końcu. I czy teraz to będzie północna wyspa, czy to będzie południowa wyspa? Ja chyba pójdę w wyspę... Nie wiem, w którą szczerze. Nie, chyba pójdę po prostu w środek, tak tutaj gdzieś. Zagesujmy. Chociaż znając życie teraz, jak poszedłem w południową, to będziemy wysoko na północnej. <laughs> Tak jest. Ale przeciwnik poszedł w Australię. Więc bardzo ładnie dla nas. A my nawet udaje nam się wygrać ten mecz, więc bardzo ładnie, bo on miał dosyć dużo ratingu, więc dosyć ładnie sobie punktujemy, 732 punkty. Ja wam bardzo chciałem podziękować za oglądanie, liczę na to, że odcinek wam się podobał. Zapraszam do subskrypcji, zostawienia łapki w górę, pozytywnego komentarza. No i co? Słyszymy się w następnych odcinkach na tym kanale. Trzymajcie się gorąco. Cześć!